Na boisku przy szkole podstawowej w Maszewie Dużym odbył się piknik rodzinny. Swoje stoiska wystawiło wiele stowarzyszeń, fundacji, instytucji. Były warsztaty i mnóstwo ciekawych zajęć.
Chcemy współpracować, chcemy poprzez to e, uwrażliwiać dzieciaków, żeby miały możliwość właśnie e, takiego swobodnego spotkania się z policją, ze strażą pożarną, strażą miejską. E, współpracujemy z Orlenem, e, przyjeżdżają na różne zajęcia, są w bliskim sąsiedztwie, więc e, korzystamy z tego. E, Poza tym inne jeszcze atrakcje typu Fundacja Rodziny Sadowskich czy wyroby z wikliny. Chodzi o to, żeby dzieciaki miały możliwość pobawić się, ale też coś zobaczyć, porozmawiać z rodzicami. Taki był cel.
Dużym zainteresowaniem cieszył się namiot grupy ORLEN. Tu Fundacja ORLEN przygotowała mnóstwo atrakcji, wszystko pod hasłem ORLEN dobrym sąsiadem.
To jest akcja Orlenu, e, która już była u nas wiele razy. Przyjeżdżali w ramach e, pokazywania doświadczeń e, chemicznych. E, Korzystamy z różnych tutaj sportowych imprez, a tu e, taka typowa, e, typowe zajęcia profilaktyczne, ale wszystko to pod hasłem bezpieczeństwa. W drodze ze szkoły do szkoły, e, jak sobie radzić w sytuacjach trudnych, konfliktowych, z rówieśnicy między sobą.
To jest miła współpraca, myślę, że, że wzajemne taka, takie nawiązywanie kontaktów bezpośrednio e, szkoła z przedsiębiorcami tutaj przede wszystkim działającymi na naszym terenie, to myślę, że też fajny pomysł. W szkole to już prawie jest, prawie są wakacje, w związku z tym dla nich e, taka zabawa, integracja właśnie na świeżym powietrzu, jakieś takie nietypowe zabawy, rozgrywki, to myślę, że akurat w takim przedwakacyjnym okresie to yy, dla nich świetna zabawa i myślę, że nie tylko dla nich, bo widzę, że tutaj jest sporo rodziców, dla nauczycieli, no takie troszeczkę inny dzień szkolny niż tradycyjny.
Piknik trwał do późnych godzin popołudniowych. Była to znakomita okazja do wspólnej, dobrej zabawy.